Witamy Was serdecznie. Pozdrawiam Was. Dzisiaj trening poprowadzi Basia. Będzie to trening rozciągania. Eee... Chodź Basia, chodź. <laughs> Przecież ty go poprowadzisz. Eee, pozdrawiamy Was serdecznie. Eee, dziękujemy za wszystkie komentarze, lajki, udostępnienia, subskrypcje. Eee, mm, także dzisiaj Basia, a jutro prawdopodobnie my oboje. Życzę miłej zabawy. Ja będę operatorem kamery, który odlicza tempo, bo mnie Basia prosiła, żebym tam trzymał czas, trzymał tempo, więc postaram się w dwudziestu minutach zmieścić. Bye.
Słuchajcie, zaczniemy standardowo rozciąganie od rozgrzania ciała. Zaczniemy od naszych ulubionych przez wszystkich, zwłaszcza przez dzieci, komandosek. Ja tylko pokażę, jak to się robi. Stoimy, podskakujemy, kładziemy się, wyciągamy ręce i wstajemy. To jest ćwiczenie, które angażuje całe ciało i odpowiednio, żeby się rozgrzać. Dobrze mnie widać? Okej, dobra. No to zaczynamy. Ichi. Ni. Okej, to licz.
San. Shi. Go. Rok. Sich. Hać. Kyu. Ju. Ichi.
Co?
dwadzieścia mówiłaś.
<laughs> No dobra. <laughs> Chciałam zrobić dziesięć.
Ni. No mówiłaś wszystkiego dwadzieścia.
O ty.
San. No kazałaś, no. Sama kazałaś tyle.
Kolacji nie będzie, jakby coś.
Shi. Go. Kolacja już jest ugotowana. Tutaj jest kolacja. Rok. Także mogę ryzykować. Shichi. Hachi. Kyo. Jio.
Okej. Nie zapomnę ci tego. No dobra.
Mów głośniej, żeby cię było słychać.
Ale jestem zasapana.
Mów głośniej, tak jak krzyczała. Wiem, ale inaczej cię nie usłyszą.
Dobra, okej.
<laughs> Zrobimy ćwiczenie, przy których, przy którym wyglądacie bardzo śmiesznie, niektórzy. Mianowicie skaczemy do przodu i na bok. Niektórzy to robią bardzo śmiesznie. Dlatego je zrobimy, poćwiczcie sobie w domu, żeby na treningu było ok. Liczy Michał. Dwa, dwa, dziesięć na jedną, dziesięć na drugą.
Ichi, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyo, jo.
Druga.
Ichi, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyo, jo.
Ok. Stoimy. I teraz robimy wielki wykrok do przodu. Raz. Do pozycji. I dwa.
To jest jeden czy dwa?
E, to jest dwa, ale zrób dwadzieścia.
Ichi, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyo, jo, ich, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyo, jo.
Okej. Zasapana jestem, nie mogę głośniej. Dobra, teraz będziemy przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą. E, osiadamy na jednej nodze. Będziemy przenosić ciężar. Zwrot bioder. I wracamy. Noga może być tak, może być tak, wszystko dla mnie jedno. Ręce tak albo tak, równie wszystko jedno. I dwadzieścia razy.
Ichi, ni,
Ok. Ichi to jest...
ni. Tak, rozumiem. Ni, san, shi, go, rok, sich, hać, Kyu. Ju.
Jeszcze? Ok.
Ich. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sich. Hać. Kyu. Ju.
Chwila oddechu. Ok. Teraz stawiamy nogę w tej pozycji. Drugą bierzemy do tyłu. Będziemy rozciągać dzisiaj głównie nogi, więc siadamy w tej pozycji. I teraz biodra do przodu. I na razie liczymy, trwamy tak w tej pozycji dziesięć razy.
Ichi. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sich. Hać. Kyu. Ju.
Ok, teraz staramy się jak najbardziej do przodu.
Ichi. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sich. Hać. Kyu. Ju.
Ok. Zmiana pozycji. Kładziemy nogę, druga do tyłu. I najpierw prosto.
Ichi. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sich. Hać. Kyu. Ju.
Teraz do przodu.
Ichi. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sich. Hać. Kyu. Ju.
Ok. Teraz kładziemy się.
Jedną stopę kładziemy na udzie. I teraz chwytamy się za drugą nogę i dociągamy maksymalnie, ile się da. Powinniśmy czuć tutaj mięsień. I powolutku dwadzieścia razy.
Ichi, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyu, ju, ich,
A, to będzie druga dziesiątka.
ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyu, ju.
Druga. Noga na udo. Od dołu łapiemy i dociskamy.
Ichi, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyu, ju, ich, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyu, ju.
Ok. Kładziemy sobie nogę przed sobą jedną. Tutaj może być kąt prosty w zgięciu. I teraz drugą staramy się położyć udo na udzie. Kolano w kolano. I oczywiście staramy się, żeby... Staramy się usiąść pośladkami na ziemi, na dywanie. I teraz dociskamy kolano do kolana. I tak poproszę wytrwać dwadzieścia liczeń.
Ichi, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyu, ju, ichi, ni, san, shi, go, rok, sich, hać, kyu, ju, i,
Możemy o czymś porozmawiać. Ok. dwadzieścia razy było. Teraz zmiana. Jedna noga. Teraz druga. Tyle, ile możemy. I teraz dociskamy górną nogę. Powinniśmy tutaj czuć całą, całe udo z tej strony.
Idź, ni, san, si, go, rok, sich, hać, kyu, dziu, idź, ni, san, si, go, rok, sich, hać, kyu, dziu.
Było już, tak? Dobrze. Teraz będą ćwiczenia, a nie, jeszcze jedno takie trudniejsze. Znajdujemy sobie jakiś kawałek ściany, segmentu. Ja sobie znalazłam to, naszą kanapę. Tylko ostrożnie, żeby kot nie uciekł. I teraz tak, staramy się uklęknąć tak, żeby to wszystko było prosto. Kolano dociskamy do, do rogu. I teraz staramy się tutaj jak najbliżej. I powinniśmy czuć całe udo tutaj. I poproszę tylko dziesięć.
Idź, ni, san, si, go, rok, sich, hać, kyu, dziu.
Ok. Teraz wychodzimy do przodu.
Idź, ni, san, si, go, rok, sich, hać, kyu, dziu.
I również czujemy udo. Dobrze, teraz druga noga. Najpierw dociskamy dziesięć.
Idź, ni, san, si, go, rok, sich, hać, kyu, dziu.
Teraz do przodu.
Idź, ni, san, si, go, rok, sich, hać, kyu, dziu.
Ok. Dobra. <clears throat> Zrobimy jeszcze dwa bardzo proste ćwiczenia. A w międzyczasie postarajcie się znaleźć sobie partnera na ostatnie ćwiczenie, które będziemy robić jako trzecie. A póki co to będzie bardzo proste.
Łapiemy się za, nie wiem czy ustoję, bo nie mam równowagi, za stopę i kolano skierowane do ziemi i próbujemy ustać. dziesięć razy.
Idź. Ni. San. Si. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Druga noga.
Idź. Ni. San. Si. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Dobrze, i teraz stajemy na szerokość ramion, bioder. I teraz ręce, powiedzmy tak z dwadzieścia centymetrów od stóp kładziemy. Jak ktoś nie może, to prawie kładziemy. Albo na przykład można coś sobie tutaj podstawić. I teraz będziemy rozciągać tutaj łydki. Kładziemy i delikatnie się bujamy. I tak zróbmy dwadzieścia razy.
Ichi. Ni. San. Si. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu. Idź. Ni. San. Si. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Ok, to jeszcze raz, zanim zawołamy Michała, takie ostatnie, żeby trochę się wyciągnąć. Ręce do góry. I nie musimy stać bardzo szeroko. I delikatnie rozciągamy jeszcze sobie tutaj ręce, tułów. dziesięć razy.
Idź. Ni. San. Si. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Do góry i teraz druga strona.
Idź. Ni. San. Si. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Ok. To zapraszam partnera.
Delikatnie. Jak partner jest za duży, to prosimy, żeby się troszkę pochylił, chociaż tutaj jest za mało na przykład teraz. Tak, możesz w pozycji takiej stanąć, będziesz troszkę, trochę niżej. O, idealnie, dobra. I teraz noga na bark. No i co? Teraz poproszę może dziesięć do tej nogi, dziesięć do dołu, a potem będziemy na zmianę, już dzisiaj bez odchodzenia.
Idź.
Oczywiście nogi prosto w kolanach.
Idź. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Do dołu.
Idź. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Okej, dobra. To może delikatnie spróbuj może osiąść, czy przenieść ciężar ciała, o po prostu. I tak delikatnie, delikatnie. Uuu. <laughs> Dobra, i teraz wstań. <laughs> Bo nie, no, nie dam rady. Okej. Dobra, już, już. Na koniec partner próbuje delikatnie odejść do tyłu. To jest ciężkie, bo tracimy równowagę, ale tylko trochę. Dobra, druga strona. Trochę może wyżej.
Idź. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Druga noga.
Idź. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sić. Hać. Q. Dziu.
Ok, i teraz delikatnie do tyłu. Wow. Jejku, to jest... Okej, dobra, do góry. Okej. Dziękuję.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękuję. To wszystko.
Prosimy o aktywność, udostępnienia, lajki, subskrybuj i tak dalej. E, chcielibyśmy z wami już poćwiczyć normalnie na macie. Ten czas się trochę odwleka. Może po świętach zniosą zakaz, może zobaczymy się na dworzu, może nie. E, cieszymy się, że możemy z wami pogadać na WhatsAppie, że możemy z wami pogadać na Messengerze, że czasem dzwonicie, także fajnie, jest jakiś kontakt. No i do zobaczenia, trzymajmy się razem.